Siemanko ludzie, z tej strony gryfciu, witam was w kolejnym odcinku FIFA szesnaście Ultimate Team. Co wam chciałem powiedzieć, wszedłem tutaj i zobaczyłem, że mamy jakąś paczkę z Afriko. Patrzę, paczka wypożyczeniowa piłkarza Ultimate, what the fuck? I patrzę, jedna rzadka cztery złote. No to otwieramy w takim razie i zobaczymy co dalej. Millera dostaliśmy z Afriko. Tylko pytanie na jak długo? Na siedem meczy, no to tak... Stadion Odromo, kondycja plus sześćdziesiąt i kontrakt, no ale Millera zawsze mamy. Czy chcesz wysłać wszystkie karty do swojego klubu? Tak. Chcę wysłać karty do swojego klubu. Znaleziono rzadkiego złotego zawodnika. Ho, ho, ho. I tak, chciałem wejść w składy. W aktywny skład. I gdzie ja tego Millera mogę wrzucić? <laughs> To jest dobre pytanie. Aha, bo ja sobie go muszę najpierw wybrać gdzieś tu. Dobra, Shakela zamiast e, Rakitiskiego tutaj to na pewno. Natomiast zami- zamiast Johnsona ja bym chciał działania usunąć, ze, wymień zawodnika, o właśnie. Nazwisko. Za Millera. M- Müllera. Jak ten Miller mi tu spieprzy życie. Minus trzy za naszego kolegę tutaj. I oczywiście już zgrania nie mają żadnego. Ha, gówno. Co ten Austin? Strzały mu spadły z powrotem. Więc to dupa trochę z tego wyszła. Vasqueza stąd wyrzucimy. Weźmiemy tak i Millera sobie zostawimy. Nie ma tam, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło w sumie. Ale jeżeli chodzi o Shakela, to za Davidsa tutaj go wrzucimy, bo ten Davids jest słaby jak woda. Okej. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o zmiany w naszym zespole. Tak, to jest tyle. Natomiast online Tumber Movember Cup ćwierćfinał mamy. Mamy ćwierćfinał. Za trzy dni się kończy, więc trzeba to zrobić dzisiaj. Jak nie dzisiaj, to nigdy. Jedna czwarta finału, później jedna druga i finał! Dlatego trzeba to zagrać. Mam nadzieję, że już ktoś to ograł. Jak nie, no to trochę gorzej. Zobaczymy. Daję tej grze dwie minuty na znalezienie przeciwnika. Przy czwartej minucie, jeżeli nie będzie, no to idziemy na sezon normalny futa. Miller tam dość tak ostro wygląda, powiem wam szczerze. No tylko szkoda, że to jest wypożyczeniówka. No kurde, jakbym dostał za friko Millera, tak żeby nim grać i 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 grać, to by było piękne. Chociaż w sumie wypożyczenia chyba też się da przedłużać tam, z tego co widziałem, kontrakty przynajmniej. Więc to nie ma tragedii, myślę. Jak będzie trzeba, to się Millera wypożyczy. Zobaczymy, jeszcze minuta. Mam nadzieję, że nam znajdzie przeciwnika. Jak nie, no to trochę gorzej.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że ta gra nas dzisiaj polubi. Wcześniej mnie nie lubiała, trochę powiem wam szczerze, bo, no, no bo mnie nie lubiała, po prostu nie chciała mi znajdywać przeciwników, no i tyle. Chociaż może to być tak, że nikt po prostu w ćwierćfinałach nie gra, no ale mówię, no kurwa, mogliby to zrobić tak, że jak ktoś chce zagrać sezon, sezon normalny, a po prostu jest na tym samym etapie po prostu co ten ćwierćfinał według nich, to powinno dobierać takich graczy na przykład z ligi ósmej. To jest ćwierćfinał, półfinał z ligi siódmej czy szóstej i finał z ligi czwartej na przykład, nie? Znaczy z tym, z tym ligą czwartą to ja tak trochę żartuję, ze względu na to, że no jakby był finał z ligą czwartą, to powiem wam szczerze, że nie miałbym w nim najmniejszych szans. Natomiast doszedłbym do finału, więc jest jakiś plus <laughs> w pewnym sensie. Natomiast tak naprawdę co nam tutaj pokaże gra, no to nam pokaże gra. Zobaczymy, czy w ogóle coś nam pokaże, bo póki co to widzę, że tak yy, tego... Ładuje się jakby chciała, a nie mogła. Możesz? No, nie znaleziono żadnego przeciwnika. Okej, nie znaleziono przeciwnika, więc olejmy to na razie. Dajmy trochę czasu ludziom na powygrywanie, ale to cztery pięć tutaj to masakra, naprawdę. Czekam na to. Ewidentnie czekam na to. Na tarczy mistrzów coś jest? Nie, na tarczy mistrzów nawet nie zagrałem jednego tego. To jest złota paczka tylko. To jest duża brązowa paczka premium. Turniej jednego gracza możemy też ograć kiedyś tam. Jedna złota paczka podarunkowa, tutaj jest brązowe wyzwanie mam. Tutaj jest złota pa paczka wypożyczenia piłkarza premium chujowa. Srebrna paczka podarunkowa. I złota paczka to ten Movember Cup, ale tu jest osiem tysięcy do wygrania też. To też trzeba przemyśleć. No ale dobra, turnieje online olejmy. Idźmy sobie na sezon online, season. I grajmy. Grajmy, mam nadzieję, że znajdzie nam przeciwnika, byłoby miło. Byłoby bardzo miło, jakby nam znalazło przeciwnika. I to tak od beki, tak raz, dwa, trzy, jest gościu, gramy, pyk, pyk, dwa, cztery, dziesięć, ograny do zera, do widzenia. Ale to prędzej ja będę ograny do zera niż ktoś, niż ja kogoś ogram do zera, tak szczerze wam powiem. Bo nawet bym wygrywał dziesięć, to i tak te, ta jedna bramka musi wpaść, niestety. To jest taki mój mankament, powiedziałbym, w obronie, że no... Jak zaczynam zbyt pewnie grać, to później robię zbyt głupie błędy. Takie na przykład jak na ostatnich paru meczach żeście widzieli, gdzie oddaję piłkę na przykład na samym tym, na samym środku napastnikowi, który jest tylko przed jednym obrońcą. No i to, żeby z tego nie strzelić, no to naprawdę trzeba słabo grać. No. No, no i to tak, tak jeżeli chodzi o rozwodzenie się, ale dalej się jaram tym Millerem. Szkoda, że Lewandowskiego mi nie trafiło. Szkoda, naprawdę. Bardziej bym się cieszył chyba z Lewandowskiego niż z Millera, ale... Ale z dwojga złego mamy Millera w składzie, słuchajcie, więc jest, jest jakoby plus. Natomiast nie wiem, co będzie dalej, no bo tak jak widzicie, nam gra tutaj nie chce zaserwować żadnego przeciwnika. Chyba po tym, jak wygrałem dwa mecze, jeden przegrałem, to już nikt nie chce grać.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczymy, co to będzie później. Jak nie, no to, to kiepsko trochę. Jak nie, no to będzie kiepsko. No, come on. Dobra, słuchajcie, żeby nie marnować waszego czasu, to po prostu zrobimy tak, że zakończę teraz nagranie, a wejdę po prostu jak przyjdzie meczyk. Także see you again, my friends. Okej, jesteśmy z powrotem, mamy jakiś meczyk. Jakiś pan nas tutaj chce pojechać. Wow, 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 ma trochę tych, y, tych złotych ma. Tych złotych trochę ma, ale my mamy Thomasa Millera. Więc w razie gdybyśmy przegrywali, możemy go wprowadzić i będzie dobrze.
Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć trzy punkty, zapewnią sobie awans. A nawet to będą jeszcze mieć szansę to naprawić.
Właśnie, dzisiaj trzeba wygrać. Na ofensywny, pyk, pyk.
Może być niezłe widowisko. Właśnie rozpoczęli.
Komu? No kurwa, już.
Drużyny gospodarzy teraz na...
Już zaczynacie?
Zagrają w ustawieniu cztery cztery dwa z pomocnikami ustawionymi odpowiedzialnymi za utrzymywanie się przy piłce i jej szybki odbiór.
Wiedziałem, że mu to zagra. Ale mnie wyjebał, no.
Huntelaar.
Huntelaara ma, hu, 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 Huntelaara.
Piłka w pole karne! No i świetnie piąstkuje.
Ej, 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 ale to tak nie może być.
Skrzydłem może dogrywać.
Dobrze.
Uderzenie. No gdyby Huntelaar.
Co? Jezus Maria, ledwo. Huntelaar ma krzywy ryj, tak by the way.
Oskin. Robi się niebezpiecznie. Puncheon. Będzie strzelał.
Bum! I jest bramka jeden zero!
Ta bramka im była bardzo potrzebna, ale nie zapominajmy, to dopiero początek spotkania.
Jest i on, jest i Puncheon, który dawno już nie strzelał bramek tak naprawdę.
I mamy otwarcie w tym meczu.
Dobra, ósma minuta. Zobaczymy, albo awans, albo nic. O kurde, ale mnie tam myknął. Oj, znowu mnie myknął.
Gwizdek rzut wolny.
Ach, już mógł sobie dać spokój, no. Dobra, zobaczmy, co tu się stanie. <laughs> A co to zrobił teraz?
Poza linią końcową.
Dobrze, dobrze, tak trzymać.
Od bramki.
Tak trzymać, stary.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Zobaczymy, co teraz zrobisz. Odegra rzeczywiście tutaj do boku.
No i Sneijder.
Austin!
Wow, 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 Austin, to nie ta noga chyba.
Uderzenie niecelne.
Lewa noga to była, no ewidentnie to była lewa noga. Znaczy nie można się tym usprawiedliwiać, prawda, bo na tym, na tym poziomie to oni już powinni grać i jedną i drugą nogą dobrze, ale...
Zespół traci piłkę.
Ale jakby nie było, to była słabsza noga.
Panchon.
Aj, kurde, myślałem, że ją mam tamtą piłkę pod nogą, a tu się okazało, że jednak nie.
Teraz John.
Dobra, zobaczymy.
Wanyama.
Dobrze. Kurwa, ciągnie mnie w dół.
Był faul.
Dajże mu kartkę, no.
Shackle.
Kurwa, no!
Faul, gwizdek sędziego. Jakie będą konsekwencje?
No i sobie jaja ze mnie robią, czy co, kurwa? Dałbyś mu kartkę, byłby spokój. Nie, kurwa, to każe mu...
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Piłka minęła i grę wznowi bramkarz.
Aj, chujowo to wyszło. To było słabe. Zobaczymy, co zrobi.
John.
Jo, John Travolta.
Cała seria udanych podań.
Dobrze, bramkarz. Bramkarza to ja wam powiem szczerze, mam świetnego.
Elar
Udał mi się, naprawdę. Ale obrońców też złych nie mam, więc nie mam co narzekać. Do widzenia.
przejmuje piłkę na skrzydle.
Kurwa, skopą mnie tam.
John.
Kopią mnie, nie, nie stresują się tym w ogóle, że ja tu jestem.
Snyder teraz. No i mamy stratę piłki.
No kurwa, czemu Snyderowi podajesz?
Świetne podanie. Jest szansa.
Na szympansa, kurwa! Wypierdol to. Dobrze. Biegnij tam, Austin. O!
John. Wanyama.
Noż kurwa.
Huntelaar. Dobra okazja. I piłka w rękach bramkarza.
Ja pierdziulam. Powiem wam, że tutaj jest zadyma dość.
De Jong.
Ale jestem na prowadzeniu, więc nie mam się czym stresować na razie, tylko
Przejęcie w środku pola. Teraz oni mogą zaatakować.
po prostu boję się, że zaraz to prowadzenie stracę.
Szaleńczo atakuje obrońca.
No żeż kurwa. Mać.
Nie z... Snyder! Świetnie interweniuje. Pewnie i piłka jest w jego rękach.
Mam cię! Dobrze.
Doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
No znowu mnie pcha, kurwa, ciągnie i wszystko jedno. Co za szmaciarz, no.
Puncheon.
Kurwa!
Snyder.
Oni tak serio się tam zblokowali?
Huntelaar. No już blisko pole karne.
Wybij to. Dobrze.
Poza boczną
Na stresie delikatnie, ale jest dobrze.
rzut z autu.
Butner. No przewinąłbyś to, no stary.
Aleksander Bittner.
No kurwa, dałem się zrobić. Znowu się dałem zrobić. Dobrze.
Świetna współpraca.
A i nie tak.
Gdzie w obronie. Brawo.
No, nie tak.
John.
Dobrze, nasza.
Ryan Bertrand. Michael Carrick. Carrick. Świetnie. Brawa piłkarza.
Strzelaj! Aj, la, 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 la. Do dupy taka robota. Ostatnia minuta.
No, pole karne.
Wypchnij go tam. Dobrze. Dobrze, jest połówka.
jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania.
Połówka jest nasza. Uff. Ciężko, powiem wam, ciężko to wygląda. Panchona zmienimy na Millera, Ganzon za Carricka i Kite wejdzie za Morrisona. I myślę, że atak mamy wymieniony dość ostro.
Błyskawiczna decyzja trenera. Nieczęsto się to ogląda. Aż potrójna zmiana. Zapraszamy na drugą połowę spotkania. Oskin.
To kurwa!
Gwizdek i mamy rzut wolny.
Już myślałem, że jeszcze nic nie zrobi, nie? Noż kurwa!
Piłkę w środku pola.
Jakie oni mają ruchy. Są mat boskie.
Lar. Już blisko pola karnego.
Nie, na spokojnie, tak to możemy sobie grać.
Ale znakomicie to wyłapał.
Tam wybij, no. Ale nie tak, no ale, ale dobry pomysł.
Za łatwo oddali tę piłkę.
Kurwa.
Ryzykownie, ale udanie.
Dobrze.
Tracą piłkę.
Nauczyłem się trochę
Miller.
zagrywać bokiem.
Może się z tego rozwinąć ciekawa.
Noż kurwa, gdyby mnie nie wypchał tylko. To mogłoby się coś z tego rozwinąć, to prawda.
Wanyama. Miller.
No, Miller, ale nie tak. Chociaż...
No, wielkości zadanie.
Aj, aj, aj. Nie tak.
Blisko pole karne.
Ładny spalony był, no.
Snyder! Piłka w siatce.
<laughs>
No, tu niestety bramka nie zostanie uznana. Sędzia wyraźnie daje znak, że był spalony.
Dobrze, dobrze. Ej, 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 ale co to miało być teraz?
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Miller.
Dawaj, Austin.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? No i zdołał atakującym, oddaje strzał.
Aj, aj, aj!
Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Thomas Miller!
Świetnie piąstkuje.
Kurwa, przewraca mnie jeszcze. Ała, no.
Maksymalna strata. Dost. Wspaniała wrzutka. Będzie strzelał?
Wrzutka na małego fiutka.
Bramkarza nie przemyślał tego uderzenia.
Pyk, dobrze. Miller. Miller. Aj, Karol.
De Jong.
No ktoś musi go pilnować, no. Dobrze. Nie czysto, ale dobrze.
Chyba nieczysta interwencja. Co zrobi sędzia?
Uff. Trochę ciężko z tym jeden zero tak naprawdę. Chciałbym to strzelić jeszcze jedną chociaż. Żeby mieć klarowną sytuację.
No, piłka praktycznie... No, strzela!
Dawaj! Austin! Tobie nadzieja.
Uderzenie.
Aj, po nodze!
I będzie rzut rożny.
Dobra, trudno.
Teraz realizator prezentuje nam statystyki meczu. No proszę, więcej strzałów.
Aj, oj, oj!
Gdyby jeszcze do tego dodali skuteczność.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Miller.
No i wbiłem się między nich.
Dobra okazja.
Kite? Ach!
Ale
Ale dobrze, Kite dobrze strzela, trzeba go tam wykorzystywać częściej.
Austin! Piękna.
I ajajaj, jeszcze raz! Teraz już chyba nie pobiegnie. Też mi się tak wydaje. Oj. O kurwa, to żem teraz zrobił. Teraz Kite go goń za to, żeś stracił piłkę.
Van der Wiel. Zdecydował się na strzał. Nie dał się przekonać.
Dobrze.
Bronić się.
Dobrze, Foster.
Chyba zachowa czyste konto. I będą rozpoczynali z rzutu rożnego.
Dobrze. O, ale nie rozbiegaj się z tą piłką, no.
Snyder teraz.
No, to kiepsko teraz.
Niewiele czasu zostaje do końca meczu. Wszyscy wstali z miejsc. Jeżeli takim wynikiem zakończy się to spotkanie, czeka ich wielka feta z okazji awansu.
Tylko wytrzymać, utrzymywać się przy piłce, nie dać przeciwnikowi wyrównać.
Kurwa. No i wyprowadził mnie w pole.
Gdyby nie ten przechwyt, kto wie, może byłby gol.
Dobrze.
Będzie walka o piłkę. Aleksander Bittner.
Rozbiegli się trochę obrońcy, dobrze.
A teraz oni mogą zaatakować.
Bardzo dobrze, Austin.
Austin.
Aj, już wie jak gram. Już wie jak gram, już to nie jest takie piękne.
Szakel.
Trzeba coś innego wymyślić.
Katastrofalny.
Aj, aj, aj.
Bardzo łatwo przejął je rywal.
A taki fajny pomysł miałem.
Aleksander Bittner. John. Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć tost? No, wielki cios dla niedoszłego strzelca i jego drużyny.
Nie ma!
Ta bramka mogłaby zaważyć na przebiegu całego spotkania.
Tost. On ma tosta.
Tak, niewiele brakowało. Ten strzał naprawdę był minimalnie niecelny.
Snyder. To gol!
Kurwa!
Pokonał bramkarza.
Naprawdę w ostatniej minucie?
Jeśli chcą zapewnić sobie awans.
To już nie mógł kurwa tego skończyć, frajer jebany, no.
Już prowadzili, teraz tylko muszą to prowadzenie odzyskać.
No i popatrzmy na ujęcie z
Skurwiel jeszcze będzie czekał, żeby jak najdłużej było.
Wspaniała wola walki, dopięli swego, doprowadzili do wyrównania.
No i kurwa nie mógł już poczekać. Jemu mogłeś poczekać, mi już nie. Prawda? Ten remis nic mi nie daje, szczerze wam powiem. Cztery mecze zostały do końca. No nic, trudno, musimy się pożegnać. Dzięki wam za oglądanie, no i co? No i zapraszam was do następnych odcinków. Na razie. No i cześć.